Tak westchnąłem głęboko. Cześć, witajcie, powoli się witamy. Żeby sobie podsumować to, co się dzisiaj działo, a działo się dużo. Niekoniecznie jakiegoś takiego mega przyjemnego, no ale, ale myślę, że ważnego. Może w ten sposób. Jeszcze chwilkę poczekamy. No i co? Trzeba by zacząć od mm, D T M-u. Oczywiście. Występu Roberta Kubicy, drugi wyścig. Myślę, że po kwalifikacjach byliśmy dość zadowoleni, bo dwunaste miejsce, dwunasta pozycja startowa. Czas trzynasty, ale Loic Duval miał skasowany ten swój rezultat, więc ostatecznie Robert ruszał z dwunastego miejsca. Ja myślę, że na szesnastu kierowców debiutant w swoim drugim wyścigu, bez testów jakichś większych, bez treningów, no i tym autem, którym jechał, ja bym to brał w ciemno. No musimy oczywiście pamiętać, na jakim etapie jest Robert, natomiast pojechał nieźle w tych kwalifikacjach, dwunaste miejsce, przy czym od razu przyznawał, że no, pokombinowali coś z ustawieniami. I to, że pokombinowali z ustawieniami, według mnie to też jest, świadczy o tym, że Robert ciśnie już teraz, że on nie chce, tak jak zapowiadał, że będzie się uczył i tak dalej. Przepraszam za drganie tego telefonu, coś mi bardzo ręka drży. Że nie będzie się uczył, tak jak zapowiadał, że, że to, że trzeba doświadczenia, kilku wyścigów i tak dalej, i tak dalej. On widać, że chce cisnąć już od razu, chce już mieć jakieś rezultaty i po prostu pokombinowali z ustawieniami po wczorajszej rundzie, zmienili coś, co być może według Roberta dawało im by, dawałoby im większą prędkość na prostych, bo na to wczoraj najbardziej narzekał. Zresztą po czasach sektorów widać, że tak jak wczoraj był dość szybki, zarówno rano podczas deszczowego treningu, jak i potem w, to, w tym środkowym sektorze, dziś tam miał najgorszy czas. Natomiast lepiej było w pierwszym sektorze dzisiaj i nieco lepiej w ostatnim. Więc zmiany, zmiany, zmiany. No a trudno zmieniać, jak się jest tak niedoświadczonym kierowcą i ma się no, tak naprawdę prywatną ekipę do dyspozycji, więc myślę, że Po prostu musieli zaryzykować. Poznali te wczorajsze ekstrema. Dzisiaj no, zrobili zbyt dużą korektę i no, nie, nie wyszło z tymi ustawieniami, ale oni muszą próbować, muszą po prostu takimi ostrymi ruchami uczyć się tej serii D T M, no tak, żeby móc wyciągać doświadczenie. Wiecie, robiąc cały czas to samo, nie kombinując, nie ucząc się na błędach, niewiele się osiągnie, szczególnie jak tego czasu na naukę jest naprawdę niewiele. Zwróćcie uwagę, kiedy się człowiek najlepiej uczy, kiedy ma praktykę, po prostu kiedy próbuje. Nie siedząc i ucząc się teorii, tylko po prostu działając na żywym organizmie. Języka też się człowiek szybciej uczy, jeżeli pojedzie na przykład na miesiąc gdzieś, to jest w stanie znacznie więcej, lepiej się porozumiewać niż po roku, choćby w najlepszej szkole językowej. I myślę, że tutaj no po prostu trzeba na żywym organizmie, skoro nie było testów, skoro teraz przed Spa nie było też treningów. Myślę, że gdyby był trening jeden drugi, tak jak to jest zazwyczaj podczas weekendu wyścigowego serii D T M, no to te, można by było to przetestować, te różne ustawienia, no i wtedy coś wyciągnąć wnioski na wyścig. Zwróćcie uwagę, ten wczorajszy trening, który był, on był w warunkach, które nie były reprezentatywne dla zarówno pierwszego, jak i drugiego wyścigu, bo zwyczajnie mieliśmy deszcz w treningu, czy warunki przesychające, natomiast zarówno kwalifikacje pierwsze, drugie, jak i wyścigi były suche. Więc po prostu spróbowali, nie udało się. Takie jest życie również w motorsporcie i myślę, że nie ma co tutaj wylewać łez. Robert wiedział, zdawał sobie sprawę z tego, jaka jest sytuacja. Jasne, możemy być troszkę zdenerwowani na ten nasz kibicowski los, bo zawsze coś, zawsze jest jakieś niepowodzenie i zawsze coś no, sprawia, że koniec końców ta radość z tego ścigania zostaje nam odebrana. Tak jak myślę, że Robert dzisiaj czuł, że no, powinien jechać troszkę, e, troszkę szybciej, a niestety auto na to nie pozwalało. E, jeżeli chodzi o maksymalne prędkości, stracił dziesięć kilometrów. trzysta kilometrów na godzinę były w stanie osiągać Audi, Robert zaliczył dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Oczywiście to wszystko zależy, czy masz slipstreama za innym samochodem, czy używasz push to pass, czy używasz D R S-u i tak dalej. Myślę, że nie ma co iść tak okrążenie po okrążeniu w tym wyścigu, bo myślę, że wiecie, jak on przebiegał. Jeżeli nie, to zapraszam na bloga. Tam jest cała komunikacja Roberta z inżynierem wyścigowym. To, na co się skarżył, na dziwne zachowanie samochodu podczas hamowania, tak jakby się dyferencjał rozłączał, na dziwne zachowanie też opon i na, tam jeszcze był dziwny dźwięk silnika. No sporo tych problemów było, ale to są takie choroby wieku noworodkowego, choroby wieku dziecięcego, które, przez które trzeba przejść, żeby potem móc w kolejnych rundach się poprawiać. Tych doświadczeń jak na pierwszą rundę D T M u Roberta Kubicy było naprawdę sporo, ale kto jak kto, on wyciągnie z tego wnioski i będzie wiedział.
co zrobić podczas rundy na Lausitzring, która też nie będzie dla niego łatwa, to będzie podwójna runda na dwóch różnych konfiguracjach toru, ponieważ na tym torze praktycznie nigdy nie jeździł. No i teraz trzeba będzie się szybko ogarnąć w stosunku do tych kierowców, którzy mają na tym torze już bardzo duże, do, duże doświadczenie. No ale to jest cały czas to, co podkreślał Robert Kubica. On właśnie tak wchodzi do serii D T M i myślę, że ci, którzy, być może niektórzy byli znudzeni tymi słowami Roberta, tym podkreślaniem ciągle, jak będzie trudno i tak dalej, no ale no, widać, jaka, jakie są realia po prostu wyścigowe, widać, jak jest trudno. I po prostu musimy być cierpliwymi i, i czekać. Teraz myślę, że będzie troszkę lepiej podczas najbliższej rundy, ale to wszystko oczywiście zależy od warunków. Co jeszcze ciekawego z tego wyścigu można wywnioskować? Pit stop był już dobry, przy czym no, Robert był jedynym kierowcą, który spędził w alei serwisowej podczas swojego pit stopu więcej niż minutę. I ten pit stop też był najsłabszy z wszystkich ekip. No nie było idealnie, ale to też jakby jest kwestia nauki i tego, aby to wszystko dopasować, aby też ekipa się po prostu ze sobą zgrała i mogła no, pracować na najwyższych obrotach, na takich, na jakich pracują ekipy fabryczne po prostu. Wiemy, że Robert też miał dość trudne momenty w tym wyścigu, nawet po, po zakończeniu nie odezwał się w ogóle do inżyniera wyścigowego, tylko nacisnął przycisk radia, potwierdzając jakby te słowa, które inżynier do niego przekazywał, no ale ma prawo być sfrustrowanym przecież, przy czym wydaje mi się, że on sam się trochę zachowuje niecierpliwie w tym swoim debiucie w D T M, bo no już chciałby wyników. Myślę, że takie dwunaste miejsce w kwalifikacjach to jest naprawdę dobry wynik, no ale wiadomo, jeszcze trzeba troszkę na to wszystko poczekać. Dzisiaj opony bardzo szybko się kończyły. Myślę, że wielu kierowców miało z tym problemy, ale to jest to, na co Robert zwracał uwagę, że on musi się jeszcze nauczyć troszkę tego zarządzania oponami, szczególnie jeżeli tam nie poszła kwestia ustawień, to te opony mogły być po prostu zżerane przez ten samochód. Być może trochę niżej ustawiono auto, ponieważ widzieliśmy, jak na Eau Rouge tam iskry się ostro sypią z auta Roberta Kubicy. Być może troszkę za nisko jak na warunki D T M, tego nie wiemy. Robert też musi się jeszcze tej serii nauczyć i musi dostosować swoje przy, przyzwyczajenia z Formuły jeden na przykład do warunków po prostu D T M-u. Ja się naprawdę nie przejmuję. Widziałem na blogu, że niektórzy lamentują, ojej, tak, że tutaj zniszczony, zniszcz-, zniszczony sezon, że powinien w formuły się trzymać i tak dalej, i tak dalej. Ja naprawdę do tego podchodzę znacznie spokojniej i wydaje mi się, że po pierwsze jeszcze za wcześnie, żeby oceniać, po drugie, no, wydaje mi się, że te kwestie które wyniknęły, te problemy, no to nie wynikały z mm, braku umiejętności za kierownicą Roberta Kubicy, o które cały czas myślę, które cały czas podziwiamy i które nam, o które nam chodzi, tylko no, zwyczajnie nowy sezon, nowy zespół, nowa seria, no i trzeba to wszystko ogarnąć i, i taka jest smutna rzeczywistość. Dla tych, którzy no, spodziewaliby się wyników, jasne, ja też bym chciał wyników, ale wydaje mi się, że trzeba jeszcze na nie poczekać i zwyczajnie, zazwyczaj słuchanie Kubicy no popłaca tym, że nie nastawiamy się na zbyt wiele. Byłem zdziwiony wynikami ankiety, którą zrobiłem wczoraj na blogu przed jeszcze rozpoczęciem pierwszych kwalifikacji. Które miejsce Roberta obstawiacie i tam wiele było odpowiedzi, pierwsza trójka, pierwsza piątka, a i tych odpowiedzi takich hiperoptymistycznych, że będzie powiedzmy, że w ósemce, było więcej niż tych, że będzie gdzieś pod koniec, co było dziwne. Myślę, że trzeba po prostu ostudzić swoje oczekiwania, tak jak było przez ostatnie kilka lat z Robertem Kubicą i czekać na to, co się wydarzy, zaufać mu po prostu. Nie wiemy, na ile przewidziany jest ten projekt w D T M-ie, nie wiemy, czy to jest jednorazowa sprawa, czy jednak jakaś opcja na dłużej. Ja myślę, że to jest jakaś tam opcja na dłużej, ale z pewnymi ewentualnościami. I jeżeli tak, no to szczególnie w takim szalonym sezonie jak dwa tysiące dwudziesty nie możemy już teraz oczekiwać cudów. Nie, niefortunnie się złożyło z tym torem, z, natomiast no, wydaje mi się, że jeszcze będzie dobrze. Na spokojnie podchodźcie do tego. Wiem, że mogą się różne też takie dziwne myśli w, w, wkraść, jakieś takie powątpiewania, ale naprawdę zbyt wcześnie jest, żeby wyciągać już jakieś daleko idące wnioski. Po prostu, tak jak z plotkami dotyczącymi Roberta Kubicy przez wiele lat było. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące D T M, czy chcielibyście się podzielić, to, to dawajcie. No, ja wiem, dzisiaj, dzisiaj też ja, ja może nie miałem idealnego dnia na blogu, bo tam e, trochę się denerwowałem, bo nie czytacie tych relacji live w ogóle, tylko pytacie o to, co już jest. Natomiast no, wydaje mi się, że e, zawsze przed banowaniem trzeba tam troszkę em, pogadać, no, pouczyć jakby tych, którzy być może spodziewali się zbyt wiele i którzy nie słuchali po prostu Roberta Kubicy przez ostatnie miesiące. Ale naprawdę spokojniej podchodźmy do tego i wydaje mi się, że jak się uporamy z tymi chorobami wieku dziecięcego, jak Robert zdobędzie doświadczenie, zdobędzie wiedzę, to przy jego determinacji, którą już teraz widać, będzie naprawdę lepiej. Nie, nie spodziewajmy się walki o, regularnie o punkty, ale myślę, że te punkty koniec końców się trafią i będziemy jeszcze zadowoleni. Dzisiejsze kwalifikacje, dwunaste miejsce, były tego taką, taką, takim pierwszym zwiastunem, pierwszym e, sygnałem. E, ponieważ no, jest taki tytuł, jaki jest, oczywiście w, w przypadku Roberta Kubicy żadna z opon nie pękła, natomiast no, trzy okrążenia mówi, że wytrzymywały, a potem po prostu nie trzymały przód samochodu, no to czas teraz przejść do tego, co się działo w Formule jeden. Przyznam się szczerze, bez bicia, sześćdziesiąte, nie, nie sześćdziesiąte, pięćdziesiąte kółko i zacząłem przysypiać. Eee, ale szybko się obudziłem, bo usłyszałem właśnie, że Valtteri Bottas ma problem. E, I przypomniało mi się takie Grand Prix Wielkiej Brytanii, kiedy ze, w znacznie wcześniejszej fazie wyścigu no te opony po prostu masowo pękały i teraz no po prostu. I powiem Wam szczerze, te trzy awarie opon, które się przydarzyły na końcu, czyli Bottasa, Sainza i Hamiltona, generalnie mi się podobały, bo nie, nie chodzi o to, że uatrakcyjniły widowisko i sprawiły, że mieliśmy roszady na najwyższych pozycjach, że na przykład Charles Leclerc mógł wejść na podium. Natomiast podobały mi się pod tym względem, że ostatnio ta Formuła jeden jest tak nudna, jeżeli chodzi o strategię, jest tak... Tutaj jakby został odebrany ten aspekt, który jeszcze dziesięć lat temu, czyli jedenaście lat temu, kiedy było tankowanie, no był praktycznie kluczowy. Teraz, no co, no strategia na jeden pit stop, najpierw zaczynamy albo na miękkich, albo na pośrednich, a potem przerzucamy się na twarde i jedziemy do końca wyścigu. A Silverstone powiedziało, a figa, nie ma tak. I Max Verstappen być może uratował swoje drugie miejsce przez to, że zjechał. Być może było tak, że gdyby nie zjechał, to by wygrał po prostu, bo on zjechał na sześćdziesiątym ósmym kółku pod koniec, aby zmienić na opony miękkie. Oczywiście uzyskał dzięki temu najlepszy czas okrążenia, jeden punkt, no ale koniec końców wyszło tak, że kosztowało go to zwycięstwo. Nie wiadomo jednak, czy by dojechał w ogóle do mety, bo Christian Horner powiedział, że jego opony były mocno mm, po, poharatane i tam były fragmenty skrzydła Kimiego Raikkonena na przykład, więc wydaje mi się, że no tutaj nie, nie da się tego ocenić i Max nie może powiedzieć, że pluje sobie w brodę, bo mogło być jeszcze gorzej dla niego, tak jak było na przykład dla Valtteriego Bottasa, bo zwróćcie uwagę, skończyła nam się praktycznie walka o Mistrzostwo Świata po czterech wyścigach. Lewis Hamilton już ma taką przewagę, siedemdziesiąt osiem punktów, jeżeli dobrze pamiętam, przy pięćdziesięciu sześciu Bottasa, tak? Czy, czy jeszcze nawet mniej, czy przy pięćdziesięciu dwóch. W każdym razie ta, ta przewaga już jest tak duża niestety, że wygląda na to, że mamy losy tytułu mistrzowskiego przesądzone, szczególnie biorąc pod uwagę formę, w jakiej jest Lewis Hamilton. Ale bardzo mi się podobało to, że wreszcie te opony zastrajkowały. Oczywiście no kiedyś to się śmiano z Pirelli i, i tutaj porównywano właśnie, żeby, nie, żeby tylko nie brali się za produkcję prezerwatyw. Natomiast, no kurczę, o to chodzi chyba w Formule jeden, żeby to się jakoś tam zużywało, żeby to nie była strategia na oszczędzanie opon, paliwa i nie wiadomo co jeszcze, tylko żeby cisnąć, tak? Dzisiaj wielu kierowców było zmuszonych do ciśnięcia, bo rywale byli bardzo blisko na Silverstone, no i to wyszło właśnie bokiem, że tak powiem, czyli awariami lewej przedniej opony. Teraz ciekawe, co zrobi Pirelli, ponieważ na, za tydzień mamy kolejny wyścig na Silverstone, ma być jeszcze cieplej, a wybrano bardziej miękkie mieszanki na ten drugi wyścig. Taki, taką ciekawostkę strategiczną zastosowano.
No i teraz czy nie będą zmieniać, biorąc pod uwagę te awarie? Ja bym chciał, żeby nie zmieniali, bo chciałbym, żeby kierowcy wreszcie pojechali na dwa pit stopy, żeby były różne strategie, żeby coś się w tych wyścigach działo, bo dzisiaj niestety, mimo że jechali blisko siebie, to można było przysnąć tak, jak i ja przysnąłem, przyznaję się, bez bicia. Max Verstappen znowu bez, bez, e, bezbłędna jazda. No, o Maxie możemy mówić dużo, natomiast no, jest to już tak solidny kierowca, że e, tylko szkoda, że nie zobaczymy jego pojedynku z jakimś naprawdę topowym kierowcą. Dzisiaj jechałem sobie wyścig z partnerem Maxa, czyli z Alexem Albonem. No i Alex Albon zaliczył taki naprawdę bardzo intensywny wyścig. Na początku miał mnóstwo informacji o ustawieniach, był pocieszany, że ma dobre tempo, ale też była bardzo długa dyskusja, czy czasem nie ma uszkodzeń, no po tym zderzeniu z Kevinem Magnussenem. A w ogóle to zderzenie z Magnussenem to jest kolejny przykład, znaczy kolejny, dla mnie to jest właśnie jeden z tych przykładów, tak jak czasem niektórzy już, yy, niesłusznie yy, narzekają na sędziów, tak dla mnie teraz, no to po co się tam wtryniać? No jeden walczył, drugi walczył, jeden wchodził, popełnił błąd, zamknął zakręt, zderzyli się, incydent wyścigowy, jedziemy dalej. Po co jeszcze te pięć sekund tak, tak na, na pstryczek w nos, prawda? Albon, gdyby nie te pięć sekund, byłby jeszcze pozycję wyżej, jeszcze byłby przed Gaslym. Swoją drogą Gasly bardzo dobry wyścig, bezbłędny, no dzisiaj to trzeba było być po prostu bezbłędnym. No i co, puka do Red Bulla myślicie? Myślę, że nie. Myślę, że nie, nie będą zmieniać Albona. Tam Christian Horner się włączył po wyścigu do Albona, po, po, pogratulował mu tempa, no tak jakby podziękował za ten wyścig, no bo przecież Alex przez długi czas był ostatni i te jego problemy po kwalifikacjach i potem też słaby start, ale mimo wszystko udało mu się wyciągnąć na ósme miejsce, chociaż no w porównaniu z Maxem Verstappenem, do którego stracił ostatecznie, no dzisiaj niewiele, dwadzieścia siedem sekund, dobra, może być. Ale no Max, Alex Albon na pewno wie, że musi być praktycznie bezbłędny. Charles Leclerc drugi raz wyczarowuje podium dla Ferrari z niczego. Takie nierówne ma wyścigi w tym sezonie, bo dwa dobre, dwa złe. Natomiast no, trzeba pochwalić go, bo Ferrari pewnie nie miało tempa na to trzecie miejsce. No a siłą przypadku i bardzo dobrej jazdy Leclerca naprawdę je wywalczyli. Nie ma raczej powodu do optymizmu w Maranello, ale dobrze, że mają kogoś takiego, jak nie jednego, to drugiego. Dzisiaj Sebastian Vettel też powalczył pod koniec z Bottasem, natomiast no naprawdę przypomina się Williams z dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy były mocne mm, narzekania jednego kierowcy na zachowanie drugiego, natomiast na zachowanie, przepraszam, jego bolidu, natomiast to auto drugiego kierowcy no spisywało się tak, że on mógł cisnąć i mógł wykręcać jakieś niezłe wyniki tych wyścigów, więc no wydaje mi się, że tutaj w Ferrari muszą naprawdę mocno nad tym aspektem popracować. Lance Stroll mnie zawiódł, powiem Wam szczerze, bo spodziewałem się, że po, po tym różowym Mercedesie, który przecież wygrał w ubiegłym roku, że będzie lepiej. Nie było lepiej niestety dla Lance'a Strolla i Racing Point no może sobie pluć w brodę, bo to trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej troszkę im się oddala. Swoją drogą bardzo dziwna sytuacja z tym wycofaniem Nico Hülkenberga. Pamiętacie ostatni, kiedy ostatnio była taka sytuacja, Kierowca w ogóle nie wystartował do wyścigu z powodu awarii technicznej, a szczególnie z powodu tego, że silnik nie odpalał i to no, pół godziny mieli długo, dużo czasu przed startem. Nie wiem, o co chodziło, no prawdopodobnie właśnie o ten silnik, natomiast no, wydaje mi się, że Nico Hülkenberg mógł mieć duże problemy, jeżeli chodzi o mm, wytrzymanie całego, mógłby mieć duże problemy, jeżeli chodzi o wytrzymanie całego dystansu wyścigowego, biorąc pod uwagę na przykład szyję. Chociaż jeżeli Paul Di Resta wytrzymał Węgry w dwa tysiące siedemnastym roku, to dlaczego tutaj miałby nie wytrzymać ten, który jeździł tak naprawdę trzy wyścigi temu, czyli tam osiem miesięcy. No ale szkoda go i teraz będzie musiał ten powrót sobie przełożyć na następny wyścig. Mamy nadzieję, że, że pojedzie. Jeżeli chodzi o Sergio Pereza, bo to ważna informacja, dziesięć dni w kwarantannie od momentu wykrycia zakażenia, czyli od czwartku, em, musi spędzić, co oznacza, że ominą go oba wyścigi o Grand Prix Wielkiej Brytanii, znaczy wyścigi na Silverstone, e, czyli również ten wyścig o Grand Prix siedemdziesięciolecia i potem będzie miał znowu dwa testy zrobione i jeżeli one oba wyjdą negatywnie, a to niekoniecznie musi wyjść negatywnie, to będzie wtedy mógł pojechać. Pytanie, czy nie zostanie wprowadzone dla, dla niego, czy generalnie no, dla tych, którzy, u których wykryto koronawirusa, jakaś kwarantanna w Hiszpanii, gdzie ma się odbyć następny wyścig. Myślę, że jeszcze warto omówić dwa zespoły. Williams, dwunaste i piętnaste miejsce. No cóż, myślę, że George zrobił dzisiaj to, co robił w, w ubiegłym sezonie bardzo często. Po prostu wycisnął maksimum z tego swojego samochodu, psując oczywiście start, bo gdzieś tam po starcie znowu się spotkali z Nicolasem Latifim na ostatnim miejscu, ale generalnie, no okej, trzeba znowu przyznać, że zrobił dobrą robotę. dwunaste miejsce to jest ponad stan dla Williamsa, no ale to te awarie i kary między innymi dla Giovinazziego sprawiły, że mógł po prostu awansować. Latifi też pojechał dzisiaj nieźle, no bo na przykład wyprzedził Romana Grosjeana, no i Kimiego Raikkonena, natomiast no, pierwszy taki solidny występ Nicolasa Latifiego, to trzeba przyznać, chociaż tempem nie błyszczał. I Williams rzeczywiście jest bliżej, znacznie bliżej niż był w ubiegłym roku i wygląda na to, że uporali się z tymi problemami z częściami, natomiast ja bym jeszcze wstrzymał się z hura optymizmem, chociaż George Russell zapowiadał, że oni będą raczej słabi na tym torze, no i wyszło raczej tak, że byli nieźli. Na koniec Alfa Romeo Racing Orlen i cóż, duże problemy. Przy czym, no, Raikkonen miał z powodu tego uszkodzonego skrzydła duże problemy z tempem. Wcześniej też no, miał słaby start, wczoraj w kwalifikacjach mu nie szło. On ten tor tak średnio lubi. Była taka sytuacja, że no, a dzisiaj w ogóle bardzo dużo czasu stracił na pit stopie. Bardzo dużo. Tam inżynier krzyczał do niego, gdy już był w alei, znaczy na zjeździe do alei serwisowej, stay out, stay out. Gdyby tam było pobocze mm, wyasfaltowane, to by pewnie Kimi mógł przejechać. Natomiast już był w takim momencie, że nie mógł zjechać.
No i zawołał przez radio: It's too fucking late. I był bardzo, bardzo zdenerwowany na ten wyścig. I te wczorajsze plotki, które pojawiły się po wyścigu, że on może, po kwalifikacjach, że on może odejść, czy że już jest przesądzone, że odejdzie z Formuły jeden i że na Silverstone ma ogłosić zespołowi swoją decyzję, ja myślę, że to jest raczej, raczej prawda, bo jemu się już nie będzie po prostu chciało ścigać o to coraz gorsze miejsce w stawce, szczególnie z Antonio Giovinazzi. Giovinazzi dzisiaj też nie pojechał świetnie, miał wyższą pozycję startową, na początku niezłe tempo, natomiast tak, potem znowu pojechał za szybko, czyli nie trzymał tak zwanej delty podczas okresu neutralizacji. No taki błąd, którego bardzo dawno nie mieliśmy w Formule jeden. No i błąd, który idzie na, w pełni na jego karb, do, do tego punkt karny za to. No niestety, to jest wina jego, pewnie zespół mu tam podpowiadał, natomiast no wydaje mi się, że Antonio musi zacząć ustrzegać się takich błędów i poprawić swoje tempo, żeby w ogóle móc w tym wyścigu w, w, myśleć o zostaniu w Formule jeden. Według mnie w przyszłym sezonie będą dwa miejsca w Alfie Romeo do obsadzenia. Pytanie, kto zajmie to drugie, bo no to pierwsze będzie dla któregoś pewnie z juniorów, juniorów Ferrari. To tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o takie krótkie podsumowanie tego, co działo się w niedzielę. Było intensywnie. Myślę, że teraz wszyscy musimy trochę ochłonąć, wszyscy musimy trochę odpocząć, zrobić sobie taki jeden dzień przerwy, chociaż ja nie mogę, bo oczywiście teraz będę Wam dostarczał wiele informacji po tym wyścigu, oczywiście dane wyścigowe, dwa stenogramy, oglądalność i D T M, i F jeden, jakieś komentarze, Wasze głosowanie, oceny mediów, dużo tego naprawdę będzie w najbliższych dniach na blogu, więc zapraszam serdecznie. No i myślę, że jeszcze znajdę czas w tym tygodniu, żeby podsumować może ten pierwszy weekend Roberta Kubicy, ale pod takim innym kątem, być może trochę bardziej kibicowskim. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie, dziękuję za oglądanie, dziękuję za cały weekend na blogu. Było intensywnie i będziemy mieli jeszcze kilka takich intensywnych weekendów i z Formułą jeden, i z D T M-em. Póki co to tyle. Do zobaczenia. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę. A może jeszcze zerknę, przepraszam, czy nie ma jakichś pytań, ale myślę, że, że też... Tak, tak. Tym razem Hamilton adekwatnie narzekał na opony. Dobra, i myślę, że, że nie ma co przedłużać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję za cały weekend wyścigowy. Cześć!